Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na strój dnia z YouTube Creative Space, w którym jestem razem z Pauliną, która jest za kamerą. To właśnie ona sprawi, że mam nadzieję ten film będzie miał ręce i nogi. I chcę Wam szybko pokazać, co mam na sobie. Ten film nie jest sponsorowany przez Zarę, ale domyślicie się, że większość rzeczy, które mam na sobie, właśnie pochodzi z tego sklepu. I koszula jedwabna w takim beżowym kolorze jest dość luźna, ale moim zdaniem podkreśla cały czas kształty, co jest dość ważne. Na szyi mam um, dość duży naszyjnik, um, też Zary, który już chyba nie jest dostępny, ale wiem, że czasami można go zdobyć e, okazyjnie na, na eBayu. Na nogach mam nieśmiertelne czarne rurki, jedne z moich ulubionych spodni, e, i na stopach mam kobaltowe, kobaltowe szpilki, też z Zary. Torebka w beżowym kolorze, w której włożyłam wszystko, a dzisiaj dużo włożyłam tam rzeczy. I cały strój prezentuje się w ten sposób. Bardzo duży miałam problem, żeby tą koszulę uprasować dzisiaj, także proszę Cię, włożyłam w to pół godziny swojego czasu. Mam nadzieję, że to widać.
Widać, widać. Pięknie.
To wszystko. Do zobaczenia niedługo. Pa!